Cześć, tu Michał i to jest trzeci odcinek Ultra Koło Pomocy amatorskiej sceny ultrakolarskiej. Podcastu, w którym śledzimy to, co najważniejsze w amatorskim ultra. Czyli świat, w którym ludzie dobrowolnie jadą ponad tysiąc kilometrów i uważają to za najlepszą rozrywkę. W dzisiejszym odcinku mamy trzy rzeczy, których absolutnie nie możesz przegapić. Po pierwsze, Silk Road Mountain Race. Jeżeli marzy Ci się Kirgistan i najdziksze ultra w Twoim życiu, to, na zapra- to naprawdę zostało tylko kilka godzin. Po drugie, rozszerzamy naszą listę ultra wydarzeń o całą Race Across Series. A to oznacza więcej ultra, więcej emocji i więcej powodów, żeby znowu zapisać się na coś za długiego. I na koniec temat niespodzianka. Czy opony trzydzieści pięć milimetrów naprawdę wystarczą? Mam dla Was opinię po czterech tysiącach kilometrów. To co? Zaczynamy? Na początek najważniejszy temat tego tygodnia. Oczywiście mowa o Silk Road Mountain Race, czyli jednym z najbardziej dzikich, surowych, kompletnie bezkompromisowych wyścigów w świecie ultrakolarstwa. A niektórzy, niektórzy uważają, że bikepackingu. I uwaga! Silk Road Mountain Race zamyka zapisy ósmego grudnia. Tak, w poniedziałek kończy się okno aplikacji na edycję dwa tysiące dwudziestego szóstego. To jest dosłownie ostatnia szansa, żeby w tym roku powiedzieć, a może spróbuję przejechać Kirgistan, zanim życie mnie dopadnie. Silk Road Mountain Race to chyba najlepszy przykład tego, że ultrakolarstwo potrafi być jednocześnie piękne, dzikie i kompletnie bezlitosne. To wyścig, który zabiera nas do Kirgistanu, kraju gigantycznych gór, zielonych dolin, na wysokości ponad trzech tysięcy kilometrów, trzech tysięcy metrów i miejsc, gdzie jedynym znakiem życia potrafi być samotna jurta i stado jaków. Tegoroczna, już ósma edycja to rekordy w każdą stronę. Najdłuższa trasa w historii, dwa tysiące pięćdziesiąt dwa kilometry i ponad trzydzieści pięć tysięcy metrów przewyższenia. Start w Talas, meta nad jeziorem Issyk-Kul, w Cholpon-Ata, miejscu, które dla wielu finisherów staje się czymś w rodzaju, w rodzaju pielgrzymkowego doświadczenia. Niby docierasz tam na rowerze, a czujesz się, jakbyś dotarł do innego wymiaru.
Organizatorzy dorzucili kilka nowych elementów, ale to nie jest już teren kompletnie nieodkryty, jak w poprzednich latach. Mamy jednak świeży, około stupięćdziesięciokilometrowy odcinek przez dziką, rzadko odwiedzaną część kraju i wymagające podejście na Ukok Pass, które prowadzi do malowniczego jeziora Kok-Ulok. A potem klasyka Silk Mountain Race, Kegeti i ten słynny zjazd na metę. Kirgistan nie został wybrany przypadkowo. To kraj, który idealnie pasuje do filozofii tego wyścigu. Ogrom przestrzeni, surowość, cisza, a do tego kultura gościnności, która potrafi stopić nawet najtwardszego ultrasa. Wiele miejsc zamieszkuje się tu tylko latem, dlatego uczestnicy mają wrażenie, że przejeżdżali przez świat, który istnieje poza czasem. Jeżeli chodzi o, o start, Silk Road Mountain Race jest otwarty i dla solistów, i dla par, ale to nie jest impreza dla kogoś, kto szuka pierwszego ultra w życiu. Tutaj trzeba umieć funkcjonować samodzielnie, wysoko w górach, przy zmiennej pogodzie i na granicy własnych limitów. Nie potrzebujesz być zawodowcem. Potrzebujesz natomiast rozumieć, że to gra o wysoką stawkę, o bezpieczeństwo, rozsądek i siłę głowy. Oglądając te wszystkie relacje widać, że chyba w tym właśnie tkwi magia Silk Road Mountain Race. Jest brutalny, jest piękny, jest kompletnie nieprzewidywalny. A jednak co roku ludzie z całego świata pakują rowery i wracają tam po więcej. Bo Silk Road Mountain Race to nie jest tylko wyścig. To podróż, która zostaje z człowiekiem na zawsze. Spodziewajcie się sporo informacji o tym niezwykłym wyścigu, zwłaszcza jeśli na, jeśli na liście pojawią się nazwiska z Polski. A mam taką ogromną nadzieję i przeczucie, że, be, że może ich być trochę. W drugiej części mam informację, która wpływa bezpośrednio na naszą listę wyścigów, które śledzimy w podcaście. Podjąłem decyzję, że do zestawienia dołączę wszystkie imprezy z serii Race Across Series. To są wyścigi z tej samej rodziny co Race Across Benelux, czyli zawodów tworzonych w jednym z bardziej spójnym systemie. Mamy tutaj Race Across Portugal, Race Across the Alps, Race Across Austria, Race Across Switzerland, Race Across France, Race Across Paris, no i oczywiście Race Across Benelux, którym już mie- który już mieliśmy na liście wcześniej. Dlaczego je dodajemy? Bo ta seria rośnie z roku na rok. Świetna organizacja, bardzo przejrzyste zasady, mocny poziom sportowy Coraz większa reprezentacja z Europy Centralnej. A że coraz częściej pojawiają się tam również Polacy, to naturalnie wchodzą do zestawienia, które będziemy monitorować. Także od teraz, jeśli wyścig jest częścią Race Across Series, na pewno pojawią się jakieś aktualności o nim w naszym podcaście. No i teraz temat niespodzianka. Często pytacie o to w wiadomościach, czy za każdym razem jak ktoś widzi moje opony na ultra. Czy opona trzydzieści pięć milimetrów jest wystarczająca do gravelowego ultra? To jest pytanie, które potrafi podzielić bikepackerów, ultrasów bardziej niż dyskusja o tym, czy lepiej spać w hamaku, czy w namiocie. A ja mam w końcu sensowną odpowiedź, bo zrobiłem na Panaracer Gravel Kings X jeden trzydzieści pięć milimetrów około czterech tysięcy kilometrów. W deszczu, na szutrze, na asfalcie, po dziurach, po greenvelo, po szlakach. No myślę, że chyba po wszystkim. Przejechały ze mną rozjazd, rozgrzewkę, kozę, kilkanaście ustawek, czyli w sumie koło trzech tysięcy zmiennego terenu, nie tylko szutrów, ale także single tracków, trochę kamieni, no i asfaltu, też ponad czy około tysiąca kilometrów. I tak, trzydzieści pięć milimetrów naprawdę dają rady. Jeśli jedziesz na lekko lub średnio, to jest idealny kompromis. Na asfalcie szybkie, a na szutrze wystarczająco stabilne. A opory toczenia mniejsze niż trzydzieści osiem czy czterdzieści dwa milimetry. Komfort zaskakująco dobry. Wiele zależy od ciśnienia, od ramy, ale Panaracery mają lekko elastyczną ściankę i potrafią fajnie połknąć drobne nierówności. Na drugim ultra zero bólu nadgarstków, zero dramatów związanych z oponą. A teraz trzeci aspekt, trwałość. W sumie lepsza niż się spodziewałem. cztery tysiące kilometrów, bieżnik w dalszym ciągu żyje. Brak przecięć, żadnej poważnej awarii. Boczne ścianki wyglądają uczciwie jak na ten dystans. W sumie to nie widać większego zużycia. Czy są idealne? No oczywiście, że nie. Na mokrych, stromych zjazdach brakuje tros-, trochę agresywniejszego bieżnika.
Na mniejszych, średnich kamieniach brakuje trochę szerokości. Na czterdziestu pięciu milimetrach wiadomo, że, że amortyzacja będzie minimalnie lepsza. Ale trzymanie w zakrętach jest o dziwo bardzo dobre. Ale czy trzydzieści pięć milimetrów to dobry wybór na ultra? Jak dla mnie zdecydowanie tak. O ile nie jeździsz w pure gravel czy M T B typu Silk Road, typu Atlas Mountain Race, to zdecydowanie na Polskę i na Europę na mieszane ultra trzydzieści pięć milimetrów to idealny kompromis. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Zostawiam Was z tematem opon na koniec, żebyście mogli przemyśleć. Ja przyszły sezon cały na trzydzieści pięć milimetrów i co o dziwo, najprawdopodobniej będzie to set zarówno na ultra szosowe, których w przyszłym roku u mnie będzie więcej, jak i na wszystkie krótsze gravelowe, czyli trzydziestka piątka, którą w tym roku na wszystkich ultra miałem ze sobą. Także dziękuję. Śledźcie Ultra Koło Pomocy na Instagramie, na Facebooku, na Spotify'u. Dziękuję. Hej.